Recepcja jest oddzielona od holu niezwykłym parawanem. Od razu wiemy, że będziemy mieli do czynienia z niezłą sztuką. Słuchajcie, to jest instalacja Oskara Zięty, jednego z najbardziej utytułowanych polskich artystów. Z jednej strony pięknie odbija światło, a z drugiej strony sprawia, że ta część recepcyjna staje się bardziej intymna. To jest hotel typowo warszawski, wpisany w mapę Warszawy od 160 lat. Jak można tę warszawskość podkreślić? No można w sposób jakiś oczywisty, ale można też pójść w sztukę znowu. Zobaczcie, to jest mapa zieleni Warszawy. Widać też Wisłę, która przepięknie złotym strumieniem to wszystko przecina. No, moi drodzy, to jest absolutnie piękne. Zobaczcie, podświetlony kamień to zawsze się sprawdza. Można tego użyć nawet w łazience. Kamień ma strukturę w środku, ma żyłki, których nie widzimy gołym okiem. Dopiero kiedy światło pada od tyłu, to wszystko staje się widoczne. Poczucie luksusu to jest rzecz względna, ale z drugiej strony mamy pewne elementy, które to poczucie w nas wprowadzają. Na przykład miedź, mosiądz, kolor złoty. Zobaczcie, ile tych elementów tutaj mamy. Od podłogi, gdzie takie złote wstawki delikatnie przecinają kamienne kafle, po elementy przy recepcji. No, słuchajcie, to są szyby, których tutaj wcześniej nie było. One zostały wprowadzone ze względu na obostrzenia i okazuje się, że nawet tak funkcjonalne rzeczy mogą być piękne. Bardzo podoba mi się to, że wprowadzono tutaj elementy różu. Ja mam wrażenie, że róż jest od razu w swoim już nasyceniu miękki. Mamy miękki dywan, mamy coś, co od razu wygląda przytulnie, czyli nie przytłacza nas ten luksus. Tutaj mamy recepcję, odwróćcie się tam, miejsce do siedzenia z piękną fioletową kanapą typu Chesterfield, która też dzięki temu, że jest pokryta pluszem, cudnie odbija światło. No właśnie, światło. Słuchajcie, oświetlenie jest niezwykle ważnym elementem każdego wnętrza i tutaj to widać. No mamy oczywiście oświetlenie główne, ono jest trochę taką instalacją na suficie, w kasetonach, ale atmosfery przytulności dodają takie lampy stojące ustawione koło kanapy. Więcej, lampy stołowe, które są na ladach. To jest bardzo istotne, żebyśmy zadbali o dzielenie przestrzeni za pomocą światła. To się sprawdza nie tylko w luksusowych hotelach, ale przede wszystkim u nas w domu.